Dobry wszystkim, z tej strony Foxy. Dzisiaj ze mną jest moja koleżanka, przedstaw się.
Cześć, jestem Gamerka. No i siemaneczko.
No, to jest Gamerka, no i siemoneczko.
Czekaj,
Dzisiaj, jak widzicie, będziemy grali w Lola i bardzo was przepraszam, że, że zacząłem już tyle serii i nie skończyłem, ale to z powodu bra braku czasu.
czekaj, czekaj. Ja nagrywam teraz swoje, no ja was przepraszam, ale nieoczekiwanie mama mi weszła do pokoju. No siemaneczko dla moich widzów.
Dobra.
Tutaj Gamerka i jest ze mną Foxy. I jak widzicie, gramy w Lola.
No, jesteś gotowa? Mogę cię zaprosić?
No możesz mnie zaprosić.
Dobra, e, jak coś to macie, jak coś to macie nasze konta do Lola, tutaj pokażę brzydko palcem, przepraszam.
Że to będzie chyba nowa seria, bo dość...
Możecie nas zaprosić.
Ja jestem Niki, jestem Niki.
Jak widzicie, mam tutaj fajne postacie, he heszki, heheszki.
Dobra, kogo ty wybierasz?
Kim ja gram?
No.
A kim ja mogę grać?
A, ty, no tak. Czekaj, i Rekton, re, re, Renektonem się fajnie grało.
E, on do ciebie nie będzie pasował.
Dobra, my sobie zagramy Miss Fortune.
Nie, nie, weź kim se zagraj. Weź se Kennena na środkową linię.
Nie, nie dzięki, dobra.
No to bierz na górną, na górną.
E, będą dość często e, będą dość często nagrywane z, z Foxy różne te różne filmy, ponieważ no, jest teraz weekend i ja byłam chora, także no.
Jej.
I tak, y,
No właśnie, i dlatego też chcę powiedzieć, że teraz będą częściej u mnie filmiki, już nie będzie takich serii zawieszanych, bo właśnie będę grał z nią.
tak, ja robię cięcie i widzimy się na starcie.
A ja nie robię cięcia i poczekacie sobie, przepraszam. Bo, bo ja mam gówniany program, który nazywa się YouTube.
Czemu ty nie masz cięć? Aha. To wiesz co sobie, ale YouTube ci tylko minutę nagrywa.
Nie, trzy.
O Jezu, to dzięki ci za takie te... E, poślij se bandita, bo to jest bardzo fajne, wiesz?
Ej, weź potwierdź.
Co?
Bo to im prześlij to.
Dobrze.
Dobra, ja zakończę ten odcinek, dziękuję bardzo, do widzenia i na razie. Zobaczymy się, jak zacznę grę. Buja!